To ludziom mądrym i roztropnym tego świata nie pasuje. Albo też mają, w ogóle o tym nie myślą, mają inne zajęcia, szkoda czasu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Te słowa Jezusa, tak proste, tak jednoznaczne. Owszem, dla nas stosunkowo łatwe do przyjęcia, bo wyobraźmy sobie Żydów, którzy to słuchali, nic nie wiedzą jeszcze o ostatniej wieczerzy, o tym, że w postaci chleba będzie ciało Chrystusa, w postaci wina będzie Jego krew. I słysząc coś takiego, to było oburzające, odrzucające i nie do przyjęcia. I zobaczcie, że Jezus nie boi się wywoływać takich reakcji wręcz nie do przyjęcia, że powiedzą niektórzy, twarda jest ta mowa, którzy jej może słuchać i odejdą. Ale my jesteśmy w innym kontekście, w kontekście Nowego Testamentu, w kontekście Kościoła, gdzie rozumiemy, że ciało Jezusa Chrystusa, całego Jezusa Chrystusa przyjmujemy w postaci chleba. Ciało i krew. I rozumiemy, to jest dostępne, łatwe, nie jest żadnym ludożerstwem, jest w znaku sakramentalnym prawdziwa, realna obecność, bo tak chciał Chrystus. Tak to nam oznajmił i tak nam to przekazał. I Kościół tak nas karmi. A mimo tego jest wielu ludzi, co nie chcą spożywać ciała i krwi pańskiej. Wydaje mi się to niegodne wiary człowieka rozumnego, dorosłego, to dzieci nada.
Głównie chyba to, że ci, którzy są mądrzy w oczach tego świata, zejść swoim rozumem do czegoś takiego, by te słowa przyjąć na wiarę, tak po prostu i jak dziecko otwierać buzię i dać się karmić tym opłatkiem, który ma być Bogiem samym Jezusem Chrystusem. To ludziom mądrym i roztropnym tego świata nie pasuje. Albo też mają, w ogóle o tym nie myślą, mają inne zajęcia, szkoda czasu zawracać sobie głowę takimi rzeczami. I w ten sposób się weryfikuje to, co w innym Jezus miejscu mówi o zaproszonych, że wzgardzili, nie chcieli przyjść, mieli swoje zajęcia. Nie chcieli przyjść na ucztę, którą przygotował Bóg. Ten pokarm, który przygotował Bóg, jest jednak pokarmem miłości. Tak daleko, że Jezus samego siebie daje. Kto daje samego siebie za pokarm? Właśnie Jezus Chrystus. Ten, który jest miłością. Chce w ten sposób mieszkać w nas, bo ma życie wieczne. Ten, kto spożywa tego, który jest życiem. O sobie tak powiedział Jezus Chrystus. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Jak my tego, który zmartwychwstał i żyje, spożywamy. Tak jak On chciał, jak nam przekazał. Co jest osiągalne i normalne, tylko tyle, że trzeba przyjąć, jak dziecko, po prostu. Mamy życie wieczne. I to jest zapowiedzią tego, że, jak Jezus mówi, ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Rozpozna w nas Jezus swoje dzieci. Stanowimy Jego ciało przez przynależność do Kościoła, przez przynależność sakramentalną. Ona się w tym wyraża. Język prosty, język do przyjęcia. I w ten sposób Bóg przyciąga nas do siebie, karmi nas i daje nam życie wieczne. Już tutaj. Doświadczać tego możemy przez pewien pokój, przez ufność, przez nadzieję, że to się kiedyś spełni w tej uczcie niebiańskiej, gdzie już będziemy twarzą w twarz. Już nie będzie znaku spożywania, gdzie już będziemy jedno razem z Nim. Będziemy stanowić jedno ciało.